Chcesz kupić sobie nową grę? Kupuj tanio i bezpiecznie na Enebie. Tysiące gier w najniższej cenie. Koniecznie rób zakupy, korzystając z naszego linku Zająca, który przeniesie cię do świata najtańszych gier. Nie bądź amebą, kupuj na Enebie.
Kłaniam się nisko, witam serdecznie, Ave Zajonc z tej strony, zwany powszechnie, jak to teraz się na Twitchu mawia, kicusiem. Proszę nie nadużywać tego sformułowania. Yy, witam i zapraszam na coś, czego w sobie nie było, a jakimś cudem minęliśmy. Gierka, która wyszła fuh, już kilka lat temu, a nas minęła. Minęła nas Wielka Rzeczpospolita w Kozakach trzy. Dobrze słyszycie, zagramy sobie, zrobimy przyjemny, klasyczny, gameplayowy, spocony pod Wielką Polskę i husarię ze Złotego Wieku Rzeczpospolitej. Ehm, skądinąd połączonych oczywiście z fabułką kozacką. E, w Kozakach e, historię, kampanię Polski. Także zapraszam bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że wam się będzie przyjemnie grało. Ja w Kozaków nigdy nie grałem, ale grałem w coś, co się nazywa American Conquest. Za bardzo małego dzieciaka gówniaka. American Conquest, tam były trzy chyba części. E, bardzo przyjemne. To jest podobna e, giercunia, nie wiem czy tych samych twórców, bo to dosłownie jeden do jednego wygląda, jak sobie testowaliśmy kampanię kozacką. My natomiast, my natomiast y, kampania Rzeczpospolitej. Zygmunt Waza, syn króla szwedzkiego, ale oczywiście hatfu Szwedzi, no ale polski król, jakby nie patrzeć, spolonizowany. Gdyby Wazowie utrzymali się na polskim tronie dzisiaj, to być może Szwedzi domagaliby się reparacji za potop, a Polacy zasypywaliby Szwedów drogimi D L C-kami z Paradyża. No ale jest jak jest. Nadrzędny cel władzy monarszej w Polsce to jak zwykle zwiększenie władzy królewskiej. Dążył do ograniczenia praw szlachty i wpływów licznych sejmów, sejmików. Chciał również likwidacji wolnej elekcji, przywrócenia dziedzicznego polskiego tronu. Oczywiście działania te napotkały opór ze strony szlachty i magnaterii. Intensywna polityka zagraniczna. Przyjął należną koronę mu szwedzką, jednak Szwedzi nie chcieli uznać zwierzchnika katolika, zetronizowali go, tworząc stworzenie Imperium Polsko-Szwedzkiego pozostało niezrealizowanym marzeniem Zygmunta trzeciego Wazy. Czy ambitny plan się powiedzie? Czy syn Zygmunta trzeciego zostanie królem Polski i Szwecji, wielkim księciem litewskim i rosyjskim carem? I tu już mowa o Władysławie czwartym. No, kto zna historię, ten wie, że niestety historia przewrotną bywa, a polscy monarchowie często nie wykorzystywali nadarzających się okazji. Ale my zmienimy bieg, bieg historii. Bitwa pod Kokenhausen. Czeka nas raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć misji, w tym bitwa pod Kuszynem i uwaga, bitwa pod Wiedniem. Więc fabułka chyba mocno rozciągnięta. Zygmunt Waza w osiemdziesiątym siódmym szwedzki królewicz został koronowany na króla Rzeczpospolitej Obojga Narodów. Po śmierci e, króla Szwecji Zygmunt był pierwszym w kolejce do północnego tronu. Szwedzi nie chcieli jednak ślubować wierności katolikowi, oteż koronowali na króla księcia Sudermanii. Zygmunt nie miał zamiaru rezygnować z swoich roszczeń, co skończyło się konfliktem. W tysiąc sześćsetnym Sejm ogłosił przyłączenie szwedzkiej Estonii do naszej kochanej Rzeczpospolitej. Świeżo koronowany król Szwecji nie zwlekał z odpowiedzią i zgromadził dziesięciotysięczną armię.
Dziesięciotysięczna armia to w jednej szarży husarii powinna rozpierzchnąć się i pokłonić polskim siłom. Po dotarciu do Estonii siły szwedzkie wraz z lokalną szlachtą ruszyły na Inflanty, których bronił hetman Fonsbach przy wsparciu zaledwie pięciu tysięcy żołnierzy. I kto by się spodziewał, ale ten, nie, ta niewielka armia szwedzka odniosła spektakularne sukcesy, zdobywając kluczowe miasta i twierdze na Inflantach. Broni się jednak jedna twierdza w Kokenhausen, która jest oblężona przez wojska szwedzkie, a naszym celem jest przeszkadzanie Szwedom w oblężeniu i przygotowanie bazy operacyjnej, która potem przysłuży się wielkiej polskiej kontrofensywie. Także rozpoczynamy misję. Oczywiście na wstępie przypominam, łapek w górę, soczysty komentarz, dwa pozostałe kanały na Twitchu również warto zajrzeć, bo w sumie na, na Twitchu żeśmy troszeczkę tego, tych kozaków klikali. Na Discorda zapraszam bardzo serdecznie. No i jak kupujecie sobie giereczki, to byłoby miło, jakbyście skorzystali z linku Zająca na Enebie, a nóż widelec może jeszcze wyłapiecie jakieś kody zniżkowe, gdzie Zajonc też wam często podrzuca. Miasto Kokenhausen zostało szybko zajęte, ale zamek wciąż bronią Litwini. Też Polacy, też Polacy, też obywatele Rzeczpospolitej. E, w ten sposób Rzeczpospolita zyskała okazję, aby zebrać swe wojska, podczas gdy Sejm marnuje cenny czas na kłótnie. Typowy Sejm, nic się nie zmieniło od lat. Komu przypadnie zaszczyt poprowadzenia głównej polsko-litewskiej armii, ty zebrałeś lokalne oddziały i ruszyłeś do Kokenhausen. Udało ci się zapędzić oblegających zamek e, Szwedów do miasta i zmusić ich do okopania się tam. Twoja armia składa się jedynie z piechoty, nie posiada kawalerii. Jak to, Polsza bez kawalerii? Czemu nie mamy kawalerii? Litewscy kawalerzyści zostali wysłani do domów, jako że nie nadają się do prowadzenia oblężeń. Nie widziałeś nigdy husarii skaczącej ponad murami? No właśnie, też nie widziałem. Aby rekrutować porządnych kawalerzystów, musimy posiadać stajnie i paszne konie, a, które sprowadzimy z korony. Tego potrzebne nam będą oczywiście ilości żywności i drewna. Gdy zbierzesz wystarczającą ilość zasobów, natychmiast do mnie przybądź, będę stał tutaj przy drodze, wyślę kuriera po konie. No dobrze. Czyli na razie nasz oddział, um, który leci na odsiecz, rozumiem, że to jest ta oblężona nasza twierdza, tak? Tak, polscy muszkieterzy, polscy pikinierzy, yy, ukraińscy serducy, proszę bardzo, się znajdują. I to jest ta nasza oblężona twierdza w mieście. Miasto jest szwedzkie, twierdza jest nasza. I to ci polscy chłopi przyszli na odsiecz miastu. Tegom chciał, tegom się spodziewał. Dobra, zaczniemy od postawienia ratusza. Myślę, że nawet dwa ratusze na, na szybko machniemy, co by zwiększyć produkcję i przyrost y, populacji chłopów. Aby wygrać, zniszcz Szwedów, niebieski kolor, utrata wszystkich jednostek oznacza porażkę. Spoko, damy radę. Pomóż obleganowi garnizonowi, yy, niszcząc wrogów znajdujących się w mieście, czyli trzeba w- pokonać wszystkich Szwedów. Aby umożliwić budowę stajni, zatrudnienie kawalerii, zbierz dwadzieścia tysięcy jednostek żywności. A żywność mamy tutaj, zaraz y, pole żyta machniemy. I dziesięć tysięcy drewna, po czym porozmawiaj z oficerem, który czeka przy drodze i on gdzieś tutaj chyba poszedł sobie. O, widzimy go właśnie na minimapę. Czyli na razie musimy zbudować miasto i zaplecze.
Szkól chłopów, wszystkich chłopów podrzucaj tutaj. Postawcie farmę żyta, co by zbierać to żyto i od razu magazyn pod ciopanie drewna. Przydałby się też, widzę, mamy kopalenkę złota, co by zasyzać surowiec. A chłopi, no właśnie, chłopi od razu się robią, to od razu też kopalenkę złota, złota nigdy za wiele. Od razu zrób upgrade na poprawę przeróbku, przero, przerobu zbóż. Może jeszcze jedną farmę, skoro naszym celem na razie jest zbudowanie solidnej ekonomii. Ciopać drewno, ciopać drewno. W magazynie mamy jakieś upgrade'y? Nie, nie mamy żadnych upgrade'ów, ale dwa ratusze, pięknie. Budujemy się słusznej drogi. To będzie jakaś Via Baltica na Inflanty w przyszłości, jak oczywiście obronimy i połączymy Inflanty autostradą z korem Rzeczpospolitej. Musimy czekać, aż żyto na tych żyznych terenach wyrośnie. Potrzebujemy trzech dodatkowych chłopów do pracy w kopalni złota. Na mapie znajdują się kozacy, znajduje się Szwecja, miejscowi, szwedzka armia, bandyci. A my w ogóle jesteśmy jako jakaś odsiecz kozacka liczona na, na czerwono. Okej, dobrze wiedzieć. Ciekawe, czym są miejscowi. Mam nadzieję, że miejscowi będą na nas przychylni. Generalnie to my mamy już surowiec. Mm, żyto jest zbierane, drewno jest ciopane, drewno kamień, złoto wydobywujemy, a to jest wungiel. Wungiel, żelaza nie mamy, a najwyżej będziemy handlować. Dobra, to wyślemy jednego chłopa na rozmowę z tym oficirem, że niby gotowi jesteśmy. Czy wasza miłość jest gotów, aby przeznaczyć zasoby na paszę i stajnie? Tak, jeśli można. Jesteśmy gotowi. Stworzyłeś stadninę, możesz zacząć budowę stajni. Kawaleria będzie niezwykle użyteczna w nadchodzących bitwach. Doskonale. Show me the kawaleria. Show me the kawaleria. A, możemy postawić stajnię. Dobra. To postawimy może tutaj, na tych pięknych polach. Będziemy y, koniki wypasać, szykować, trenować. E, to żarcie... No większość zasobów żeśmy zużyli. Także chłopom trzeba tam śrubę przykręcić. Zrobiliśmy jeszcze technologię dodatkową tutaj w kuźni na jakieś narzędzia, które mają jeszcze bardziej przyspieszyć wydajność zbóż. Podoba mi się ten dźwięk, który wydają. Idzie oficer, jest taka dzida, idzie pilnować, czy chłopi żyto dobrze zbierają. Chodź. Będziesz najsilniejszym oficjerem w Rzeczpospolitej, przynajmniej na Inflantach. Pomóżcie im tą sta- stajnię budować. Nie no, jakie pospolite ruszenie. Ja myślałem, że będziemy mogli husarię wystawać, wy, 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 wystawiać. Nie no, to ja takie miasta, taką ekonomię buduję do jakiegoś pospolitego ruszenia? Kawalerzysta uzbrojony w muszkiet, atakuje cele z dystansu, nie strzela, gdy wróg znajduje się blisko, duży zasięg strzału. Uuu. Wasza miłość, Rzeczpospolita ponownie jest w niebezpieczeństwie i raz jeszcze przyrzekła a, nadać kozakom swobodę i przywileje. No, co, co szkodzi obiecać? Król poszerzył rejestr, zatrudniając kozaków i rozkazując przypuścić atak na wroga. Ruszamy więc na północ, aby uporać się z przeklętymi luteranami. Zapomnijmy o dawnych swarach i oddamy się pod rozkaz Rzeczpospolitej i króla. Ona nam matką, a on ojcem. Jakie są twoje rozkazy, wasza miłość? Dobrze to słyszeć. Jak brzmiało to stare przysłowie? W kupie siła. <gasps> Kozacy przybyli ze wsparciem. Dobrze.
Rozstaw na razie tutaj tych kozaków. E, Serdiuki... Papieże? Dwóch papieży? Kozak rejestrowy, hetman. Co dwóch papieży to nie jeden. <laughs> No cóż, jest jak jest. Pokaż to pospolite ruszenie. No takie ładne czapki mikołajowe. Ładnie to wygląda. Ze strzelbami. No pospolite ruszenie to bardziej nam jakaś prosta szabelka się yy, kojarzy. Ale niech będzie. Oho, Szwedzi idą. Szwedzcy pikinierzy. Dobra, dawaj tych kozaków. Machniemy salwą w oponenta. Na razie będziemy posługiwać się kozakami. Polskie armie jak zwykle niegotowe. E, wyleczycie, nie? Tymi papier po papieżomi. Oho, salwy poszły. Może kawaleria niech nie bierze udziału w walce z tymi pikinierami. Strzelcy zrobią swoje. Hetmana może też nie, nie poślemy w szarży. No, jak na taką salwę, to nie za wielkie damage zrobiliście. No i pięknie. A tu widać miejscowych. Miejscowi, którzy na razie są chyba neutralni wobec nas. Ty, Szwedzi też mają jakichś mąków, też jakichś papieży zabrali. Dobra, kozacy na razie osłaniają. My cały czas rozbudowujemy naszą osadę. Nie wiem, czy my więcej chłopów potrzebujemy. Nie no, chłopów zawsze się przyda, zwłaszcza że chatki trzeba pobudować. Pobuduj jakieś osiedle mieszkalne, żeby zwiększyć kapa populacji. Pobuduj kilka chateczek. No dobrze, powiedzmy, że jakąś armię posiadamy złożoną z naszej piechoty i kozaków i dotarliśmy do miejscowej ludności. Wybrałeś złe miejsce na przechadzkę. Pilnujemy tej drogi. Jeśli chcesz przejść, musisz zapłacić za ochronę. Nie obawiaj się, nie chcemy wiele, zwłaszcza od kogoś o tak szlachetnym pochodzeniu. Tylko nie próbuj nas karmić his- historykami o miłości do ojczyzny i lojalności wobec króla. Na nas to nie działa, jesteśmy wolnymi ludźmi, nie służymy nikomu i nie próbuj sięgać po broń, jeśli to zrobisz. Wyszumowiny, jak śmiecie, a więc bitwa. Dobra, atakuj wszystkim. Czym masz? Jakieś pospolite ruszenie w chaosie, ale mają kolejną kopalenkę złota do przygarnięcia. Atakuj kawalerią. Nasi strzelcy zrobią resztę, nawet formacji nie trzymają. Tam Szwedzi jeszcze gdzieś się pamiętają w okolicy. Ależ piękna masakracja. I ten dąbosz, co na bębenku kręci. Dobrze. Od razu do kopalni złota wyślemy nowych chłopów. Chodźcie, przejmujemy tą kopalenkę złota. W imieniu króla Najjaśniejszej Rzeczpospolitej naszej kochanej.
Oho, posiłki. Austriaccy pikinierzy? <gasps> Austriacy wspierają szpie- Szwedów? Nie może być. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Czy tu ewidentnie koń uczy, no właśnie. Że kawalerii nie posyłaj na nich. Mm, tylko to pospolite ruszenie niech strzela. Piu, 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 że żadnego pikiniera żeście nie zdjęli. Dobra, strzelać. Kawaleria trochę ich bejtuje. Dobrze, i teraz zawrócić i dobić tych pikinierów. Powinniście dać radę. O co chodzi? Ty, ja mam przechwycić to? Ja z dwóch stronami, zmierzając drogą ze wschodu na wschód. Za, dokąd się udaje? No właśnie. Też to zauważyłem. Tu idzie Żbiczek, który ewidentnie chce porozmawiać. Stój w imieniu Króla Rzeczpospolitej. Witaj, Herr Hetman. Nasza karawana zmierza właśnie z Austrii na wschód, szukając nowych okazji do handlu. Z pewnością wiesz, że świat jest obecnie pełen nieprzyjemnych niespodzianek. Zatrudniłem więc porządną ochronę. Zapewniam, że nikt z nas nie jest Szwedem, nie sprzyjamy też im. Okej, dobra, to wiele wyjaśnia. Jako skromny kupiec korzenny, proszę cię o umożliwienie nam kontynuowania wyprawy. Podejrzane, dlaczego Austriacy nie powinni wspierać Szwedów, ani Moskali. Możemy go puścić. Możemy uznać, że chce te towary przekazać Szwedom i że jest aresztowany, albo możemy przekupić jego straż. Rozumiem, że cała ta piechota austriacka do, dołączy do nas. Słuchaj, masz dwa tysiące szekla? Zawsze wiedziałem, że najemnicy nie mają za grosz honoru i słuchają jedynie głosu. Co za szkoda. Przebyłem całą tę drogę na próżno. Głupotą byłaby dalsza podróż bez eskorty. Zawracam, żegnaj. Ty, a te towary juczne też mogę przejąć, jak przekupiłem twoich najemników do ochrony? <laughs> To było dobre. Ej, oddawaj te konie. Oni tu zaopatrzenie mają, jak to przejąć? A, cholipka, nie da się. Dobra, ale przejęliśmy dużo austriackich muszkieterów. Przeklęci Szwedzi przyprowadzili swoją armaty, aby z ostatecznie zdobyć zamek Kokenhausen. Musimy działać szybko, obrońcom nie pozostało już wiele czasu. Petunia non kotlet! Oho, jakieś armie. Szwedzi na północy, Szwedzi na północy. No my właśnie tutaj własne armaty zaczynamy tworzyć. Uuu, haubice, bombardy, działa. Oho, większe siły. Większe siły szwedzkie. Spróbujemy te działa przejąć. Te działa można przejmować, nie? A ktoś tu... O, jaki ostrzał! O! Ale boli! Wysyłamy naszą piechotę do szturmu. Atakować! Więcej kawalerii by się przydało. Jeszcze więcej kawalerii. Ta austriaccy pikinierzy nie za wiele pomogą. Jak ci Szwedzi zmasakrowali nasze linie? Co ty gadasz? Potrzebujemy więcej kawalerii. Gdzie jest husaria? Ale ich zmasakrowali w tym ostrzale. Dobra, ewidentnie musimy więcej, więcej tego. Więcej lekkich jeźdźców robić. I od razu ich zupgrade'uj.
Znaczy wygrać tą potyczkę wygramy, ale straty są niemiłosierne, a tutaj odkryliśmy szwedzkie, szwedzkie umocnienia. Szwedzkie umocnienia, szwedzkie zamki. Potrzebujemy więcej złota, to jest pewne. Na e, upgrade'y i na więcej jednostek. Rekrutuj od razu, upgrade'uj na maksymalny poziom. To kawalerię, naszych strzelców też upgrade'uj. No i od razu tam na północ, na front. Gdzie prowadzimy natarcie i masa Szwedów wylewa się. To teraz piki żeście wyciągnęli. No już nasza kawaleria poległa. Przydałaby się jakaś artyleria, której obecnie nie posiadamy. Artylerię chyba dało się przejmować? Spróbuj kawalerią przejąć artylerię. Możemy też im wjechać na ekonomię. Guten Tag, jestem Hauptmann kompanii najętej w Rydze, komander miasta Wersberg. Rozkazał nam służyć, Herr Hetman, jestem do twojej dyspozycji. O, świetnie. Oddziały. Teraz kiedy dociskamy tych Szwedów. O, artyleria przejęta. Właśnie, no dobrze pamiętam, że tu można było artylerię. Niszczyć im ekonomię. Zalać miasto. Nie brać jeńców. Wybić wszystkich. Dawaj posiłki, dużo piechoty idzie nowej. O to chodzi, o to jakiś oddział stacjonuje. Ty, on budynek nowy stawia. No chyt. Oddziały Szwed... Szwedów, H T W, posiłków na północ. Jaka bitwa w mieście. Ej, dobrze, dobrze. Wasza miłość, mam dobre i złe wieści. Złe, Szwedzi otrzymali posiłki. Ho, lipka, dowożone przez samego marszałka Gyllenhaima. Wygląda na to, że w końcu sięgnęli... E, w końcu ściągnęli siły ze Szwecji. Musimy zmierzyć się z nimi tutaj albo przekroczą Dźwinę i pomarszują na Wilno. Te ob- teraz dobre wieści. Hetman Jan Karol Chodkiewicz przybył nam z pomocą. Sam Chodkiewicz ze swoją husarią. Niech mnie piorun strzeli, jeśli istnieje gdzieś lepsza kawaleria. Żaden Szwed nam teraz nie, spro- nie sprostra. Wiwat Chodkiewicz. <gasps> Naprzód husaria, uderzać! Bo my tu walczymy w szwedzkim obozie. Przy pomocy szwedzkiej artylerii niszczymy ich zabudowania. I zbrodnie na chłopach. Dobra, tu, o, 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 dobra, chyba odwrót. Czekamy na kawalerię. Po, wy, wystarczające te. Wystarczające obrażenia żeśmy zadali. Poczekamy, aż husaria przyjedzie i ten oddział piechoty dotrze. O ile tego idzie? Odwrót! Odwrót! Czekamy na posiłki! A!
O kurde, oni kawalerię mają, piechota musi walczyć, musimy walczyć czym mamy. No, nie wiem, czy ta husaria wystarczy. Nie wiem, czy ta husaria wystarczy, to... A, haubica teraz jest szwedzka, no ona przychodzi z rąk do rąk. Dobra, zatrzymałem przynajmniej tą yy, kawalerię. Jedzie husaria. Tylko że miałem milion pik. Nie posyłaj ich na tego, na, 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 na te piki. Dobra, kawaleria wroga e, mniej więcej pokonana. Więc możemy teraz wycofać resztę armii, bo nie powinna nas dogonić. Czekamy na więcej posiłków. <gasps> Możemy husarię rekrutować, teraz mi mówisz? Kopenhagen jest przed tobą. Szwedzka armia obległa miasto wiosną. Zdobyła je, ale nie udało się zająć zamku, który wciąż się broni. Mury okazały się zbyt grube dla szwedzkiej artylerii. Zdecydowano więc zagłodzić obrońców. Dobra, zdążymy. Zupgrade'uj na szybko husarię. I walka. Nasza husaria walczy. Co prawda z pikiniarami, ale powinni sobie poradzić. Atakować! Naprzód husaria, uderzać, zmiażdżyć Szwedów! O! Mają tych. O, artyleria, bardziej po swoich szponaszych. Czekaj, to jest nasza artyleria? Ej, to dalej jest nasza artyleria. O, ale to husaria, trochę skrzydełek padło, ale pa jak zmiażdżyli. Przebili się przez linię ich kawalerii, ich pik i teraz masakrują szwedzkich muszkieterów, którzy próbują uciec. A, zemsta. Wybić wszystkich. O, to jest ten oddział. A to są Szwedzi. Dobra, do, dokończymy eliminację miasta. W sensie tego obozu szwedzkiego. Wygrałeś bitwę pod Kokenhamsem i ocaliłeś Litwę przed szwedzką inwazją. Szwedzi poddali się, błagają o litość. <laughs> Nie ma litości. Doktryna pana Aragorna. Możesz teraz rozpocząć własną kampanię na północy, aby odzyskać utracone ziemie. Z Bożą pomocą możesz nawet podbić szwedzką Estonię. Udało ci się to osiągnąć bez pomocy armii koronnej. Nie zostawię nic hetmanowi wielkiemu, cała chwała spłynie na nas. Naprzód. A, to już? A jeszcze chciałem tego. A jeszcze chciałem zbrodni i dalej tych Szwedów eliminować, co w mieście teraz byliby zamknięci, bo z jednej strony mieliby zamek, a z drugiej strony husarię. W ogóle śmiesznie na mapie ten wężyk naszej armii szedł na, na, na pomoc i tam jeszcze widzę w rogu coś było. A aż z ciekawości zobaczymy. To była kolejna twierdza miejscowych, okej. Można było jakiegoś questa zrobić. A tu były jakieś punkty e, tego, patroli szwedzkich. No dobra, ale o, od razu wbiliśmy. Przypadkiem, nie wiedziałem, że trafimy na um, powiedzmy obóz, skąd Szwedzi się y, gromadzili, przegrupowali. A to było to miasto zajęte i oblegali ten zamek. No dobra, zwycięstwo.
Także bitwa pod Kokenhausen można uznać za wygraną, przed nami oblężenie Rygi, ale to jest opowieść na kolejny odcinek. Tutaj wam podziękuję za uwagę, mam nadzieję, że taki luźny odcinek wam się podoba. Jeżeli chcecie więcej kozaków, dajcie znać koniecznie w komentarzach, bo mi się przyjemnie gra. Miła odskocznia od paradyżowego syfu. Dziękuję za uwagę, dziękuję wszystkim, którzy oglądali do końca. Trzymajcie się następnego. Cześć, cześć.